Jest. O, przyjechali do mnie młodzi ludzie Polonezem.
Dzień dobry.
Polonezem. I z daleka przyjechaliście?
Z Kosowa Laskiego.
A, wiem gdzie to jest. Nie tak daleko, nie tak blisko, ale w każdym razie za Bugiem już.
Tak, za Bugiem.
Za Bugiem przyjechali takim poltkiem fajnym. To jest Polonez, wiesz, Plus.
Caro Plus, tak.
Caro Plus. Caro Plus. Pamiętam w dawnych czasach, że ta blenda to była poszukiwana rzecz. To też jest pęknięta.
Tak, wie pan co, bo tu jak go myję czasem, to tutaj woda mu wchodzi. I tu było akwarium i tata przewiercił, za mocno przycisnął i dziurkę.
No właśnie, jak wy nie pamiętacie, ja przez dwadzieścia jeden lat prowadziłem szrot samochodowy, tu był cały plac samochodów naprzeciwko, także tych polonezów to kilkaset się rozebrało, więc jak już były te właśnie plusy, to często pytali o to właśnie. To widocznie to jest powszechna wada.
Te blendy.
O tą blendę pytali. Pytali jeszcze, tu masz już klamki macie założone od Caro, bo te okrągłe klapki były poszukiwane.
Starego typu. Wyłamki to były.
Też, też, e, też były poszukiwane te e, klamki. Co jeszcze było chodliwe z tego, tema, z tego Poloneza? No mosty były chodliwe, bo tu mosty były przeważnie głośne. Głośne mosty, ten nie wyjek most? Nie, bo tu mały przebieg jest, co?
Mały przebieg, ale wie pan co, ja most będę doszczelniał, bo on trochę tam puszcza oleju i będę go doszczelniał. Ale jakoś specjalnie nie wyje.
O, tu była tu mały przebieg, powszechna wada, o popatrz, tu się robiła dziura.
Wiem.
W tej chwili tu jest twarde, to jest taka też powszechna wada w nich była.
Wypierdziany.
Nie, one, tu jest taki pręt i się przeciera.
Hmm.
Jaki tu jest przebieg?
osiemdziesiąt osiem tysięcy.
osiemdziesiąt osiem tysięcy. No to tak wiesz, jak na nowoczesny samochód to mało, jak na Poloneza to jest tak w sam raz. One sto tysięcy jeździły no, bez remontu tylko. No, ale w środku ładny, czysty.
Tak, czyściutki.
Brakuje tu jednej klamki, jednego pu-
Tak, ja, bo ja tutaj czyściłem tutaj tę tapicerkę i nie, nie zdążyłem skręcić.
O, także.
Tu się otwiera normalnie, tylko mocno trzeba, o.
A, zobacz, zajrzymy
Pod maskę.
pod maskę weź.
Już, już, już jestem. Już ja ściągnę. O.
To jest na jedno punkcie, ale to lepiej na jedno punkcie, bo ten wadliwy, tam był problem z głowicą w wielu punktach.
Na jednym punkcie. Bo te wielopunkty wadliwe były. Tak.
Ja też pamiętam, że nawet wiesz, w ramach gwarancji niektórym się udawało reklamować, w, w głowicy były jakoś tam źle, źle rozwiązane kanały i uszczelkę wysadzało pod głowicą. No a te jedne punkty to znowu no, były całkiem niezłe, tylko były na Boschu i na Bimexie.
To jest Bosch zwykły.
No, na Boschu były lepsze, ale jeszcze do dzisiaj sprzedają się te moduły. Yy. Patrzę, gdzie tu siedzi.
A czego pan szuka?
Modułu.
Nie tu?
To jest, to jest komputer, cały sterownik. To jest sterownik.
Nie wiem, czy nie od środka.
To nie, nie, tutaj.
Ja to w nim tylko wymieniałem uszczelkę pod deklem, panewki i pierścionki tylko.
Już tak minęło, minęło dwadzieścia lat od zakończenia mojej działalności, więc no, o, jest, no popatrz.
A tu.
Tu jest taki bo, boszowski.
Na za, a, bo to na zaponie chodzi.
Tak, czte, taka cewko moduł, cały wiesz, czterotyn boszowski.
Mhm.
A Bimexu siedział tu przeważnie, na błotniku, a ten siedział przy silniku.
Mhm.
No, co tu jeszcze się psuło? Powiem. Ten kółko pasowe też było chodliwe dość, że czasami się zdarzało, że yy, no pytali o te kółko na dole. Alternator też nie są zbyt żywotne, nie były te alternatory. O. Chłodnice to akurat ciekawa sprawa, że do tego starego Poloneza kiedyś jak były chłodnice, to były cztery razy droższe niż do tego nowego. Tam były te mosiężne, a tu takie cieniutkie aluminiowe i te były bardzo tanie, nie opłacało się starych nawet.
Ja wiem, one były tak. Tak.
Yy,
Ale wie pan co, bo tu normalnie siedzą dwa wentylatory i tu jest jeden wentylator wyjęty, on mi nie wejdzie na temperaturę dziewięćdziesiąt stopni. Zawsze trzyma osiemdziesiąt pięć, coś takiego.
no chyba żeby, chyba żebyś jedynką jeździł.
No to wtedy tak.
No, to tu masz oryginalne kapsle, to już D U.
Tu mi trochę... Tak, tak.
Teraz już opony trzynastki jest, jest problem, żeby kupić. Znaczy używane, bo nowe to są. <laughs> Kiedyś to i używane opony wszystko kupowali. A. Tyle zderzak to jeszcze chyba bym miał za stodołą, mam jeszcze stertę zderzaków. O, macie tu fajnego pieska.
Ja nic.
Boguś.
Boguś.
Boguś się nazywa, no to tak jak ja. Ja jestem Boguszewski, ale na moją córkę przezywali Bogusia w szkole. Bo Boguszewska. No, no ładny.
Tak to nie jest w złym stanie.
Teraz jeszcze będę zgadywał, ile za niego zapłaciliście. Czy kupowaliście, czy dostali, czy odziedziczyliście?
Nie, ja go, ja go kupiłem.
Ty go kupiłeś, to tak, jeżeli to gdzieś okazyjnie kupiłeś tak przypadkiem, to można czasami takiego kupić za, za dwa trzy tysiące. A taka, no, a taka cena rynkowa to już trzeba cztery pięć.
No to ja mniej więcej za tyle kupiłem go. A, ja go kupiłem za trzy i pół tysiąca.
Bo te, to bo te, wiesz, starsze są droższe oczywiście.
No wiadomo.
A jeszcze powiem ciekawą historię. Dwa dni temu był u mnie chłopak taki z tego tam z Zaciechanowca, Tymianki, Adamy, Kuba, z babcią przyjechał, z mamą i, mm, z, i z chrzestną.
Jakieś tak na oko jedenaście dwanaście lat przyjechali tu kupować różne starocia. No gostek niesamowity. Na, za pieniądze z komunii kupił sobie Poloneza. Później nazbierał, kup, ma Poloneza, ma malucha Bisa, a na tych starociach u mnie tak się zna, że w stodole i tam u mnie nie byliście w tych w stodołach,
Nie. Nie byliśmy.
Nie, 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 nie.
no to chodźcie was oprowadzić. Tak się zna, że coś niesamowitego. Byłem pod wrażeniem. Chłopak jedenaście czy dwanaście lat, ale wszystko, że tak z P R L u wie co, co do czego i nawybierał sobie tyle rzeczy.
Obeznany.
Babcia, rozumiesz, mama i chrzestna zapłaciły, nawybierał tutaj skarbów za, za siedemset złotych.
O, wino.
Wino ma, to zobaczcie w środku, co jest.
Ja też mam jeszcze malucha.
O, o patrz, tu do malucha mam sporo skarbów.
Tylko ja mam malucha już tego F L-a, nie? dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Wziąłeś? To chromowane zderzaki, tamten jest to dużego Fiata. A nie wiem, czy wiecie, co to jest.
Które? E, to jest... Konewka. To nie był termostat? Nie.
No gdzie? Do czego byś to wsadził?
Na każdej, sta- na każdej stacji paliw y, były takie konewki do robienia mieszanki, bo kiedyś oleje nie rozpuszczały się same, tylko
Do mieszanki to jest. Mieszanki, no.
Trzeba było...
trzeba było wlać y, benzynę, olej się wlewało tym, różne wielkości no.
Pomieszać.
było, stosownie do ilości i trzeba było go wymieszać.
No.
Miks nie mieszał się sam. I później tankujesz sobie motocykl albo syrenkę tym, bo innego nic nie było.
Wartburgi.
Dobra, to teraz już wyłączę ten kamerę i sobie